Cześć, witam was w pierwszym odcinku serii CurveFever 2. Dziś gram z Matim.
Siema.
No i gramy z takimi nobukami. Choć z nas nie są najmniejsze. Co nie?
Wolisz mnie zmiażdżyć.
Oczywiście, jeśli gracie tą grę, możecie pograć z nami.
Mój lubić.
Bum.
Ten różowy jest dobry.
Ten luzowy. Ja jestem taki kolor, to jest mój kolor. To 0% wygranych, tak jest, a to jest Mati, 42% wygranych, bo to no life. Oczywiście.
<laughs> Dziękuję, że przedstawiłeś.
<laughs> Dobrze. Ziom, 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 ziom. Ej, nie umiem skręcać!
Coś popsułeś znowu.
Nie, nie popsułem, nie głam. To tylko byś... Patrz! Lol. To tylko byś na mnie umiał zwalać. No kurde. Trochę mi laguje. Jestem przed tobą.
Tak?
Tak, mam 5 punktów, a ty 4.
Tak.
Tak. Zależy kto pierwszy odpadnie, czy ty, czy on.
On.
No jak on, to ty wygrywasz. I masz więcej punktów. Zobaczymy tego Olika. 27%, 12, 0, 42, 12, 30. Dobrze, gramy. Ziom, a ja mam ziozdrę. A ja robię slalomy jakieś dziwne, bo mi laguje. Ziom.
A powiedz, kiedy ci nie logowało.
Dzisiaj, kiedy miałem wyłączony komputer.
<laughs> Też ci logowało.
Skąd wierzysz?
<laughs> Wyglądało.
On nawet tutaj pisze, że mlaga. O, Sawari wygrał.
Olik się wkurzył.
A ja jestem King Bruzeli Karate Mistrz. Ziom. No loling mi laguje. Dobrze. Widzowie, jeśli chcecie pograć z nami, oczywiście zapraszamy na tą grę. Link będzie w opisie, rejestrować się i szukać VIP Mati lub GumiS King. Przeważnie jesteśmy na mapce ity, ity albo stringi.
Od tego mam rację.
Ale cię wziąłem.
Widzicie, jaki to dobry. Nie gram z nim.
Baba.
Chciałbym mieć dwóch widzów na YouTube.
To wejdź dwa razy.
<laughs> Oczywiście subskrybujcie, komentujcie i lajkujcie. Oczywiście łapki w górę. A nie w dół. Wow. Laguje mnie.
Przeżyłem.
Fajnie.
Zwykłego. Żyjesz?
Może. Bum.
Ale świno.
On na czterech kółkach jedzie. Bum, bum.
Wow!
Wow.
Taka lampka wyszła, taka żaróweczka.
To jest dzwonek deblu. Kto lubi placki, łapka w górę. Jutro będziemy mieć JJ Jokera w odcinku.
I S K F
Dobrze. Pierwszy odcinek będzie trwał od...
S K K F.
Ogólnie odcinki będą trwały mniej więcej tak 9-10 minut. Dopóki sobie nie kupię Frapsa. Hehe. Albo nie pobiorę z torrenta. Tortu. Dobrze, grajmy.
Duchy.
Zagrajmy w grę. Pogrubię cię. Uuu. Uuu.
Wow.
Mogłem zmienić wam kierunki. Ten zielony zmieni kierunki.
Wiem. Nie zmienił.
Bo to nob.
Ja już się przygotowałam, że zmieni.
A B.
Wygrałem.
A ja jeżdżam ostatni.
Co?
Gdzieś do W. Metrów. Dobrze.
No ale nie dasz mi nagrywać.
Widzicie, jaki zielony nobem mnie zamknął? Chłopcio hehe. Szki. Jeśli wiecie, co to są takie trzy takie niebieskie kółka, może to jeszcze pokażę w tym odcinku, to piszcie, bo ja nie wiem.
Nikt nie wie.
Chyba że Google.
O kurde.
A
Nie śmiej się wszyscy.
Nie, ja jestem pierwszy, ale od końca.
Wow.
Brom, brom, brom.
Dawaj go. Weź go tam zamknąć.
Nie. Dobrze, zamknąłem. Nikt już u góry nie przejedzie na 100%.
Żadnej dziury nie zrobiłeś.
Nikt u góry już nie przejedzie na 100%. Bum. Czemu sobie nie wziąłeś żółwia? Chody. Czot. Dobrze.
Musimy Olika blokować.
Olik 009.
Uwaga.
Wow! What? Ty, kto to zrobił?
Nie wiem, pomarańczowy chyba.
No a potem skręcam. Ja nie umiem tego robić.
Tak. Jeszcze mnie przyspieszyli. Trafiłem.
Laga miałeś.
Nie miałem gumki brać.
Tak dobrze szło.
Kurde. Co to było?
Dobrze. Ziom, ziom.
Weź go tam zamknąć na dole.
Ale ja miałem ze dwóch, nie krzycz na mnie.
Co mi tu wjeżdżasz?
<clears throat> Patrz, jak ja jestem grubaśny. Ziom, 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 ziom.
Uwaga.
A mój brat mi coś wyciska. Nie wyciskaj mi tu nic. Ja mam zjazd.
Jeszcze by tam dodałeś.
Dobrze.
No szybko ja.
No.
Będę mógł nagrywać filmik.
Jest bardzo dobrze.
Dobrze, już jestem.
Lol.
A ty jesteś nobem, bo przegrałeś.
<laughs> Ja jestem nowy, tak.
Tak, ja dostałem przynajmniej plus 0, a nie takie jak ty, takie dziwne liczby. Nie znam się na tym.
Zbut.
Według mnie to są cycyki.
Odpowiednie.
<laughs> Nie, przekręć sobie w głowę w prawo, to będzie to wyglądać jak drzwi. Dobrze, to chyba koniec pierwszego odcinka. Dostałem minus 3, 1 punkt, a on dostał ile? 2 punkty. To chyba ten mój. Dobrze, to koniec, więc żegnam was. Do następnego odcinka.